Her deal?
Oleg said she was with the F B I.
Is that some kind of joke?
Don't stress. She was kicked out.
So we're getting a shitty Fed.
Aw, oh, don't start hating because we're getting a new girl.
No, skończcie gadać.
Are you serious?
Ja to już nagrywam.
I'm not saying. I'm just saying.
I'm not jealous.
No okej.
Who said jealous? That's all on you, girl.
Oh my god.
Either get a room or tell me about Kinsey.
Oleg didn't give me all the details, but he made it sound like Kinsey was about to out the syndicate, so the Deckers set her up for a fall.
Ugh. I hope she's worth the hassle.
Only one way to find out. We gotta get on that barge.
Czyli jedziemy odzyskać jakąś pannę, tak?
Czekaj, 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 czekaj.
Co znowu?
Poszło u mnie.
No to super. Czyli jedziemy odzyskać jakąś pannę.
No.
No jedziesz?
Jadę. Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim.
Z tej strony.
<laughs> Co za fail. O Boże. No to pokazałeś klasę, jak nie wsiadać do łódki. <laughs> Powróciliśmy do Saints Row. Jedziemy z kolejną misją, mamy odzyskać jakąś laskę, czy ją uratować.
Tak. Z tej strony Husiek.
<laughs> Na kogo miał, mieliby się spodziewać? Przecież zawsze razem nagrywamy.
No, nie wiem.
Ty, no my na tą barkę mamy się dostać. Czekaj, zrobię pełny zwrot i wskoczymy na nią łódką. Dobra?
Spoko, loko.
Satisfaction.
I buja. O kuźwa.
<laughs> To się nazywa wjazd na chatę.
Never fight your betters.
Oh shit.
No kidding, don't these chavs know Neo-Cyberpunk was so last decade? What? What? I didn't say anything. Find that vent.
To ci niebiescy. Niebiescy są niezbyt.
Za nami jest kupę ludzi, którzy do mnie strzelają, a nikt mnie nie chce osłaniać. No pewnie. Trzy osoby sobie na chillaucie tutaj siedzą i tak ostrzelają do mnie.
I
Zaraz zginę.
Masakritos. Nie gin, nie gin.
Już mi się odnawia życie. Co się skrada? Kurde.
Kinsey Kensington?
Yep. You don't seem that excited about being rescued.
Kenzie, Kensington, dun, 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 dun.
Jaka ruda, fajniutka.
Tak, pokaż. No, nie wiem.
No i co my? Rozwiąż Kinsey. Jak mam ją rozwiązać, jak nie mam, kurde, nic? Może ty masz ją jakoś... Aha. Od tyłu zaszedł, kurde, i już cwania.
Mm-hmm.
So what do you want with me? You don't look like feds.
We heard that you know some People who hate the syndicate as much as we do.
E, ładowanie.
To działa.
To trzeba?
Well, the DeWinters are keeping Zimos at Safe Word.
Działa.
Right. Uh, what?
The DeWinters are the twin sisters that run prostitution in Steelport. Zimos was their competition, so the sisters locked him up.
What?
And Safe Word is just a B D S M club that caters to various acts of perversion.
Wiesz co?
The name comes from Ho-
Ah, got it.
Zaraz jak rower w pokrzywach.
Lynn's teacup.
I'll get her out of here. Have fun.
Aha. Aha. Ratujemy dziwki. Albo zabijamy. Nie jestem pewien.
Dziwki, dziwki, dziwki.
Forgot to say thanks for freeing me.
You and the Zimos chap make two. I'm used to rolling with three.
I think I know someone who'd help, but I gotta find him first. I'll call you when I have a location.
Ups. Ups.
Ups.
Czemu on znowu strzela do kogoś?
No bo zawsze,
You ever been to one of these clubs?
Co za kurna głupia małpa.
zawsze zdało się postrzelać.
Think I go to one of those clubs?
Never can tell.
Stop talking.
Oh shit.
Cool, so defensive. Did I hit nerve?
Shut up.
Oh shit, oh shit, oh czt.
Nie było trzyt.
Czt.
Czy sitnik?
Cycnik?
O, jaki lans. Też to taką hawirę. Patrz, kurna, jaki lans w tej... A.
How do we even find this bloke?
Shake people down. Someone's got to know where they're keeping our boy.
Wow.
Jedę na prawo. Nie da się na prawo. What the fuck. Dobra, czyli mamy wejść tędy.
Na pewno.
No.
Wbijam, wbijam, jest.
Okej, tu są jakieś drzwi.
Tell me where Zimos is or I'll beat the fuck out of you.
Oh, yes!
What the fuck?
Unexpected.
The manager's upstairs. He'd know. Just take me. <sighs> I've been bad.
Co?
Tu nikogo nie ma. Mamy wejść do góry.
Poor bugger never had a shot.
O, dobra.
Okej, dobra.
Hehehe.
Kogo tam są? What the fuck, tu się będzie coś działo. I to coś grubego.
A ją zapiło, zapięło.
A ty, ty już tam lejesz kogoś?
A, strzeliłem w dupę.
Przesłuchaj.
Are you the manager?
I don't know anything. I'm just here for a bachelor party.
Chwytaj klientów.
Oh, for fuck's sake.
What the fuck? Chodź tu do mnie!
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Chodź tutaj szybko!
A gdzie ty jesteś?
U góry!
U góry, ale gdzie?
O Boże, staram się wyjść z pokoju, zaraz ci pokażę. O, tutaj, za tobą. Chodź tu, widzisz mnie? Chodź tu, chodź tutaj. Nie, w drugą stronę. Boże, jaki jesteś ślepy, taki kurna fioletowy pasek. I patrz, co oni tu mają w pokoju.
Jaki... Aha, dobra, czekaj, widzę cię, widzę, widzę, widzę. Idę, czekaj.
Chodź, chodź. Patrz! <laughs>
What the fuck? Oh shit.
Masakra.
Oba.
<laughs> O, tu można też zaglądnąć.
Of course the Saint won.
Czemu nie można zatańczyć na rurce? Dobra, tam mamy iść.
No.
Drzwi. What the fuck?
Nie mogę wejść.
Jak nie, już można. Przesłuchaj, przesłuchaj.
I need to find Zimos.
Hulk Hogan.
What, if I say anything, the DeWinter sisters will cut me off.
Hulk Hogan. Hogan. Tutaj mamy jeszcze drzwi.
Start talking or other things are gonna get cut off. He's in the pony barn. All right.
What the fuck? Kurwa kucyków.
What the fuck?
Nara, koleś.
Tu jest, tu jest ich dużo! <laughs>
Czego? Tego?
Tak. I pełno innych zabawek. Patrz, co tu jest?
What the fuck? Jak my się tam mamy dostać? A, to jest piętro niżej. Jakie wyjście na glebę.
Jak piętro niżej?
No tu. Jeszcze niżej.
O.
Nie mogę biegać, nie mam staminy.
No, tu są drzwi zamknięte.
Czekaj, czekaj, to musimy obejść w takim wypadku. Tylko cholera gdzie? Tu? Nie tu. What the fuck? Nie tędy.
Tędy też nie.
Są tu jakieś schody gdzieś w dół?
No właśnie nie widziałem. Ty, no bez jaj.
Hmm. Może to jest gdzieś przed budynkiem. No bez jaj, bez jaj, cholera jasna. Czekaj, mapa. To jest niby po prawej stronie. Kasę sobie przelej. Już mam dwadzieścia dwa tysiące. Może tędy trzeba przejść? Nie.
O kurwa.
Co?
No, chodź do mnie. Na pierwsze piętro.
Na pierwsze?
No.
Ja się boję, co tam znalazłeś.
<laughs> Zajebisty wentylator.
Gdzie się tam wszedł?
No tu.
Czekaj, bo tu są jeszcze jakieś drzwi. Dobra, tu nic nie ma.
Tu, tu, tu. Tu.
Tu? Nie tu? Tu, tu.
Nie tu.
Okej.
Patrz, jaki zajebisty wentylator. <laughs>
What the fuck? Jaki wentylator? Gdzie ty może... A.
U góry. Na suficie.
Oż! Okej. Okay. Czemu ona się tak przymierza do niego?
No bo on go leje w dupę. Czy ona?
Nara. Nie będzie kurna lać go po dupie. Jak mamy się dostać tam, gdzie mamy się dostać?
Nie wiem właśnie.
Spróbuję wyjść z budynku.
Jest burdel.
No, chyba mamy wyjść z budynku, jak się nie mylę. Tak, mamy wyjść z budynku.
Dobra.
Ale to jest tępe. Chyba.
Czekaj, bo ja wylazłem z budynku. Idę teraz tam naokoło.
Czekaj, ja poszedłem naokoło i tu nic nie ma. I to pokazuje jeszcze nie, że to jest w jakichś podziemiach.
No ale jak tam mamy kurwa wejść?
Nie mam zielonego pojęcia i już mnie to zaczyna lekko irytować. I co, będę musiał popierda... Ja pierniczę.
E... Lalka. Za chwilę porzucisz tych. No super.
Co?
A nie, bo mi...
Co, wyszedłeś poza strefę?
No.
What the fuck?
I strzelają we mnie.
Nie tylko w ciebie. Ja pierniczę, ile ich tu jest?
You should never have fought the Saints.
No właśnie. Wracam do budynku.
To ja sobie trochę postrzelam.
No ale cholera jasna. Którędy mamy wejść? Tam w dół.
Może lepiej jakbyśmy nie wchodzili.
No ale to pokazuje tak jakby...
Dobra, przelazłem.
Hmm.
Może jakieś wejście gdzieś od boku, cholera, że trzeba na dół wejść.
Nie wiem.
Ja pierniczę, ile tu jest ludzi strzelających. Na pewno mamy wyjść, bo nie czekałoby tyle ludzi na nas.
Rajuszku. No dupa, no nie ma szans.
Mało życia, mało życia, mało życia. Czekaj, spróbujmy jeszcze raz obejść cały budynek naokoło. Tu są jakieś drzwi, z których skorzystać nie mogę.
I always come out on top.
Czekaj, tu mamy pokój.
No.
Ech.
Nie wiem. Nie mam żadnego pojęcia.
Tu jest przejście, kurwa mać, chyba.
Gdzie?
Nie. No co jest? Czemu tu nie mogę otworzyć?
No ja też nie mogę otworzyć, no przecież tu byliśmy.
Ale pokazuje się łapa, że można.
Gdzie? To może ty możesz otworzyć.
Właśnie nie mogę.
No, o.
No mi się żadna łapa nie pokazuje.
Znajdź Zimosa. Łapa, nie mapa, kurwa.
A.
Dłoń, ręka. Już wiesz, o co chodzi.
No, to łapa, nie?
No, łapa.
No.
Czekaj, spróbuję jeszcze wejść tam.
<laughs> O, jaki tyłeczek. Do, do, do.
Tu jest znowu, kurna, jakiś wibrator automatyczny.
<laughs>
Tu nic nie ma.
I buja.
Tu są same pokoje. The fuck.
That was a sad excuse for a fight.
Nie wiem.
Nie mam zielonego pojęcia. Albo coś się nam, kurna, uwaliło, albo nie wiem. To jest niemożliwe. Czekaj, tu jest jakieś przejście do tyłu. Nie?
Czekaj, tu jest. Mam, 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 mam.
Nie, tu też nic nie ma. Masz? A coś...
No, tu, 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 o. I tu jest.
Oh my god!
You ain't lost a step.
Dobra, niżej.
Ra, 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 ra.
Niżej jeszcze? Niżej się nie da. Wyżej.
Ja pierdolę. Tutaj.
Any other arseholes need put down?
If I never see this place again, it'll be too soon.
Oh, I don't suppose you have it.
O. Coś będzie dalej.
What the fuck?
Co?
Nie wiem, coś się wczytało właśnie. A ja przechodziłem koło tego.
How we gonna find Zimos? Look for the cat in here who isn't excited to be eating a ball gag?
Or just look for the guy with the rhinestone Z on his back.
Fuck out of here, man. Oh, well, shit, that's convenient.
Oh, shit. We don't got time, Zimos. Mush!
What the fuck? Ty jeszcze można nim sterować!
To ty możesz nim sterować.
Ty prowadzisz.
Ja nie prowadzę.
Nie?
Nie.
Nie, on sam prowadzi. What the fuck?
To jeszcze to wybucha.
No właśnie.
God, can't this guy go faster?
I don't think it works that way.
Jakim sposobem to kurna wybuchło?
Nie wiem.
That was a nice workout.
Nie mam, że...
Okej.
Nie mam żadnego pojęcia, jak to wybucha.
<laughs>
O kurwa.
Sorry about making you, you know, pull us around.
This is a rescue, right? <laughs> This ain't some elaborate setup for a gang bang.
Aha, dobra.
Why you gotta put that image in my head, bro?
Oh, I'll go with rescue then. <laughs> I would shake your hands, but them floors were a little sticky, if you know what I'm saying.
What the fuck?
Masakra.
I'm good. Find a moist towelette or something. What's up?
I found the guy I was talking about.
Oho.
Już widzę, jak ktoś wychodzi na miasto w czymś takim.
His name's Angel de la Muerte. He was Killbane's tag team partner until he went crazy.
Till who went crazy? Angel or Killbane?
I should probably look into that.
Jedź.
The point is, Angel hates Killbane more than you
Ale gdzie?
Nie wiem.
do. He should be willing to help.
Ja też nie.
Where is he?
That's the tricky part. The luchadors are attacking him at the gym right now. You should probably hurry before he gets killed.
Uh, don't you think you should have led with that?
Ej, nie rób tak.
Hurry up, you're on the clock.
Yeah.
No yeah.
No znajdź Angela.
Dwa kilometry ponad.
Never speak of this again.
Fucking bitchin. Może... Nie.
Ja pierdzielę, fail.
Come on, Z. Time to mount a rescue.
No nie mieli jej kurnak wyjechać, nawet nie popatrzyli w prawo. Nie znają przepisów.
Saddle up, partner.
No, no.
Już mnie ten koleś wkurza, co tak śpiewa, a nie śpiewa. Jeszcze gliniarze za... Przestań strzelać do wszystkiego, bo tylko kurna gliniarze będą za nami jeździć.
No to był twój pomysł, żeby, tych, żeby w gliniarzy wjechać.
Ja pierniczę.
Co do ku...
Jedziemy na skróty.
Spoko. Fuck.
Eee, Dobra. Zjechaliśmy.
O.
No co, jedziemy.
Do kogo strzela?
Nie wiem. Do kogoś na pewno.
Masakra.
Ale za to przynajmniej szybko jedziemy i to jest plus. Ale muzyka jakaś gówniana mi się... Oh shit, fuck. Przez zmienianie muzyki, kurna, znowu się zagapiłem. Oj, bez radia najlepiej będzie. Cisza, spokój i tylko brum bruma słychać. Oh shit, ale bym się wpieprzył w drzewo.
Spoko loko.
Co spoko loko?
A wyświetliło mi się. Spoko loko.
Że what? Hey, what the fuck?
Spoko. No.
Oh shit.
Spoko loko.
Oh shit, tam jest ten duży koleś.
Pierdolnij go.
Fuck yes.
Aha. Ty, jaramy się.
Oh shit! Powiedz, że żyjesz.
Żyję.
To uciekaj.
Nie żyję.
No, to nie żyjesz.
Czekaj, nie żyję, żyję, żyję jeszcze. Gdzie ty jesteś?
No tu, o, to, tu, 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 tu. I teraz spierdalać trzeba. Fuck! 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 No! Shit!
Eee! Potrzebuję ożywienia.
Czekaj, bo ten koleś tu biegnie, a ja nie chcę, żeby on skręcił przypadkiem na mnie.
Dzięki.
Coś mnie potrąciło. Strzelam do tego matoła. Ale on jest jakiś super wytrzymały.
Wiem, widzę.
Oh shit!
Potrzebne ożywienie? Ległem do...
Przestaniesz kurna umierać. Jak widzisz, że ktoś do ciebie strzela, to spierdalaj może, co?
Ale wiesz...
No co jest, czemu broni nie mogę zmieniać? Zmęczył się. No ładuj to szybciej! Boże, głupi shotgun. Oh fuck! Nie! Leci do ciebie, leci do ciebie, uważaj. O, zabiłem go.
You all right, Z?
I wish you'd let me go home and change, brother.
O, sorry.
What I got on ain't exactly comfortable.
Who else wants some? Nice of you to show up.
You don't mess around.
I'm not too late to the party, am I?
Dobra, git majonez.
Już?
Prawie. Jeszcze tam jakiś. Frajerzyna.
O, okej.
Plenty to go around. Let's find Angel.
Dobra, idziemy do budynku.
Oh my god.
Co jest? Nie przeładuję?
No.
Fucking bitchin'.
Czy tu jakieś sadomaso sobie robią?
You're not one of Loren's brutes.
And you are not one of Killbane's luchadors.
Jaki ma ładny, fajny golfik.
<laughs> No.
No, but they are.
Aha.
O Boże.
Kolejny rozpierdziel.
Leave this imposter to me.
A, on się z nim będzie lał. To dobra. Może jakieś granaty?
No właśnie rzuciłem.
To dobrze. Tylko trochę za blisko.
You are no child of mine. Just an abomination.
Ja tu grupowo zabijam ludzi z shotguna.
Okej.
Ile was tam na dole będzie się działo?
Minigun up above.
Podejrzewam, że dużo.
Minigana mamy gdzieś.
I'll take care of this.
Widzę.
Strzelam mu w głowę. Granat się odbił, poleciał w powietrze.
<laughs> Widziałem.
Oh shit, fuck no. Dobra. Wykończyć.
Give me a bloody second.
What the fuck, ja nie wiem w ogóle skąd oni strzelają. Z góry.
A ty, jest jeszcze dwóch.
Kogo?
No zobacz sobie, podpalaczy.
O, widzę. Jaki pełen chillout mają. Ale ja tu zaraz zdechnę. Czekaj, ja potrzebuję tylko chwilkę.
O, fuck. O shit. Ja zaraz zdechnę. Fucking bitchin.
There's too many of them.
Gdzie ty jesteś?
Oh, you can love that one.
Ty.
Już strzelam z głównego wyjścia.
Przywró- przywróć życie Jamalowi.
To be back in action.
Któryś z nas leży.
You fight with the strength of Achilles.
O.
Dobra. Dobra, zabitych dwóch. Cały czas pod nogami działko mi leżało i tylko go nie widziałem.
A.
Well, ladies and gentlemen, Philippe is dead, and we are at a crossroads. And the question is, who will lead the syndicate to a new era?
Viola and Kiki were Mister Loren's right hands. Shouldn't they be the...
I had someone else in mind.
Excuse me?
The Syndicate has to answer for what they did. And this time, we're taking the fight to them. Since we don't know Steelport, I brought in some people who do. This is Kinzie, Zimos, and Angel.